Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Orion, Polskie Chłopy, jełopy się witają, Kapiszon ze mną jest.
Dzień dobry, dzień dobry.
I Orion tutaj się wita, już nie jełopy, tylko polskie chłopy, jełopy się skończyły. Chłop się elegancko wita z kontraktu, z kombajnu sąsiada, z naszego Deutz-Fahra, czyli wracamy, można powiedzieć, do początku farminga, kiedy to się kosiło, ale nie na tej mapie. No i dobra, ja w sumie Kapiszon wypełniłem go zbożem. Tam może nie dokosiłem troszeczkę pszenicy, ale to nic, oni sobie już koszą na chwilę skoszą. Wypełniłem chłopa, chłop z pełnymi przyczepami jedzie, bo te dwie przyczepy elegancko mi na tym kontrakcie przygotowali i chłop już jedzie z tymi przyczepami na sprzedaż. Mam nadzieję, że przyjmą trochę, za trochę jeszcze elegancko nam pieniędzy za samo zboże przyjdzie, bo znając życie jest tak, że po prostu tylko oni tam część wymagają, ale ja sobie w tym momencie przełazimy do ciągników, bo ruszamy, mamy lipiec, szmagalok na dół, że też będzie padł, ale to nic. My sobie będziemy ruszać z akcją sianokosy pod nasz wielki projekt z krowami. I pierwsze, co sobie zakupimy, to zakupimy sobie kosiarkę. O nie, niech no się to załaduje. Nie właziłem aż tak do sklepu, tylko tak sprawdziłem, ile to kosztuje. Dobra. Brak osłon z osłonami. Ja bym wziął na razie bez osłon. A czego to tak? Aha. Plandeka już sama z siebie jest, tylko może... Aha, no to jak już plandeka sama z siebie jest, to dajmy te osłony. Konfiguracja noży 3 albo 6. 3 to jest, że po 3 na bębnie, czy ja? 3. Aha, dobra, już wiem. Weźmiemy 3, bo chyba w realu wszędzie są 3 w większości. I kolor ramy, dobra. I osłony w sumie. A. Dobra.
Dobra, to drogowskaz jest na Zdziechów.
Aha. Ty, ale to nie ten sam autor robił Zdziechów, co to nie?
No nie, no nie, tak po prostu.
A jednak dali. Nie wiem, czy sokoły są koło Zdziechowa, sokole znaczy się, dobra.
<laughs>
Kupmy kosiarkę. A, nawet taniej coś wyszło. Pisało 1400, wyszło. A nie, jednak drożej, jest 1200, mniejsza z tym. I drugą maszyną, którą sobie zakupimy, będzie karuzelka. I niezwykły pajączek. No, u mnie się nie mówi pająk, tylko karuzelka po prostu.
To jest tu?
Nie jest to zwykła karuzelka, tylko taka trochę inna, jak ma właśnie mój sąsiad. Taka dziwna jakaś. Ma większe trochę te karuzele. I jakby ją to w sumie pomalować. Zapraszam już w tym momencie do Kapiszona na kolejny odcinek, gdzie będzie dalszy ciąg nabytków związanych z sianokosami. Czy ja mogę tutaj ten sam kolor zrobić? Mogę, dobra. Koła w sumie, czy ten sam kolor? W sumie ja, można i to samo, dobra, kupmy. Pieniędzy z konta trochę uciekło, ale i to na tych kontraktach, dopasujmy wysokość chłopa, na tych kontraktach trochę zarobiliśmy. No i żeby tradycji stało się zadość, oczywiście nasz Ferguson, tak zwany, czyli policencyjny Ursus, leci sobie elegancko z kosiarką, no bo większy ciągnik do kosiarki elegancko. A 30 będziemy sobie przewracać. Dobra, czy my tu musimy coś podpiąć? Nie, wszystko działa elegancko.
Dobra. I jedziemy. Nie jest to zwykła kosiarka rotacyjna spotykana gdzieś tam na polskich wsiach, tylko jest to jakieś mesko czy co to jest. Ale jest ona dość dobrze dopracowana, a ta, co była zwykła rotacyjna, co na przykład mają chłopy na od biedaka do kozaka, to ona była i w 19 i ona nie podoba mi się z jednego powodu, że te noże, o, kontrakt zrealizowany elegancko, część pieniędzy się zwróciła i jeszcze przychód ze zbiorów, czyli jest tak jak myślałem, chłopie, że dochód z kontraktów to będzie część, a jeszcze część zboża przychód ze zbiorów nam zaliczy.
O, o, troszkę, troszkę.
A zawsze dobre i 500 zł. Plus flaszka, ale flaszki tutaj na koncie nam nie doliczają.
<laughs>
Dobra, czyli jest to takie mesko, nie jest to zwykłe, ponieważ tak jak mówię, ta kosiarka to jest zwykła, zwykłe tam, żebym ja tylko trafił. Dobrze, ja jadę, dobrze. Ta kosiarka, co jest normalna, po prostu, no Z tam 0,42 chyba, to ona ma dziwne, że po prostu tak jakby te noże są pod kątem. Ja wiem, że w realu one powinny być pod kątem, ale nie aż pod takim, że już koniec tego bębna jest tak jakby w górze. I to tak nieładnie wygląda, mi się te kosiarki tak średnio podobają. A tu wybraliśmy już sobie te mody wcześniej i ta kosiarka jest elegancka. Co prawda nie można zdjąć osłon, nie wiem. Chyba można było na którymś modelu, nie wiem czy w tym farmingu, czy w poprzednim, ale w tym niestety osłon nie można zdjąć w sumie i dobrze, żeby ino kamień mnie nie trafił, jak będziemy 30 kosić, bo też będzie, żeby te zestawy zmieniać. Dobra, lecimy sobie elegancko na naszą łąkę, którą my zasiali już jeszcze w tamtym sezonie, ona nawet w tamtym sezonie już była, może nie w najwyższym stadium wzrostu, ale była do koszenia. W tym sezonie również była już chyba od czerwca, no ale my przewinęli się do lipca. Co prawda już tam lekko ta trawa przestarzała pewnie będzie, no ale co zrobić, co zrobić. Szkoda, że w farmingu nie ma czegoś takiego jak uschnięcie trawy. Może nie, że nie da się w ogóle tego kosić, ale że tam mniejszy plon jest, czy no w realu wiadomo, uschnięta trawa jest coś takiego. Może nie to, że jest mniejszy plon, ale po prostu jakość tej trawy jest nawet i dla byków słaba, nie mówiąc o krowach. Mogłem jechać w sumie tam nie zgniótł, że aha, rzepak i tak skoszony, także tym bardziej. Dobra. I lecimy sobie na naszą łąkę. Zajedźmy elegancko tutaj. Trawa się nie gniecie, tak jak w poprzednim farmingu, także elegancko. I wyjdźmy tak, jak żeby było po bożemu. I rozłóżmy sobie kosiarkę. Dobra. I akcja, którą najbardziej lubię w realu, czyli koszenie łąk, cyk, myk, fuch, opuszczamy, załączamy wałek. Aha, wałek trzeba podpiąć. Co ciągle zapominam o tym, kabli nie ma, standardowo. I elegancko poczekajmy, aż się bębny rozkręcą.
Też to pięknie wygląda. Szkoda, że tak jak ja ciągle mówię, jeśli chodzi o mapy, ja lubię takie mapy, gdzie jest łąka koło łąki. Ponieważ u mnie w realu, u mnie jest coś takiego, że jednak ja mieszkam na wyżynie, gdzieś tam gdzie mamy... Co to tak jeździ? Wolno. Dobra, dwójkę zarzućmy. Ja mieszkam na wyżynie i gdzieś tam na górkach są tylko i wyłącznie pola, grunty orne. Wiadomo, zdarzą się jednostki, gdzie ktoś tam ma jakąś łąkę czy lucernę i w ogóle, ale jeśli chodzi o takie łąki, 15 nawet idzie, a książkowo wiem, że jest 12, bo mieliśmy taką kosiarkę, nawet jeszcze w latach 80., 90., nawet do tej pory mam instrukcję, także wiem, że 12 na godzinę się powinno z tym jeździć, ale mniejsza z tym. U mnie łąki są przy łące. Łąka koło łąki, są to z reguły obszary jakieś tam podmokłe koło rzeki Pilica, czy też rzeki Wierzbówka, ale mniejsza z tym. A tutaj sobie zasialiśmy łąkę, no na naszych polach można powiedzieć. Ale wiem, że na tej mapie Sokole są obszary. Wiem, że Riot też coś takiego lubi robić, że tam koło łąka koło łące, że jest obszar, gdzie są tylko łąki. Tak jak tutaj widzę, tylko sobie zawróćmy, pokażę na minimapie, a właściwie na tej dużej mapie, że tutaj też pola te 130. No cofnijmy. Ja wiem, że niektóre Janusze to ino, czy się ogląda gdzieś, to i cofają, podnoszą i cofają, ale dobrze wiemy, że rotacyjno to i można cofać bez podnoszenia. Także mamy też obszary, gdzie są po prostu łąka koło łąki. Szkoda, że są to miedze, bo u mnie w realu to jest coś takiego, że między łąką moją przykładowo, a łąką sąsiada nie ma miedzy. Nie ma żadnych krzaków, nie ma żadnej miedzy, tylko po prostu kosi się na czuja, że się tak wyrażę. Się zakosi, trudno, więc i dla nas. Najwyżej kolejnym razem sąsiad zakosi i tak to jest. Mniej więcej tam w granicach łąki gdzieś przy rowie jest drzewo albo jakiś kołek, który symbolicznie gdzieś tam graniczy tą łąkę. Także tak to jest, no ale mówię. Tutaj mamy sobie łąkę tak, gdzieś tam miedza to krzoki, no ale trzeba to jakoś zrobić. Gdybym ja robił swoją mapę, pewnie zrobiłbym coś takiego, że nie byłoby tych miedz między łąkami. Dobra, ja sobie zmniejszę jednak tą prędkość, kurde, 10 jest 15, chociaż... Dobra, jakby było te 12, to by było elegancko, bo jednak chcę jeździć pełnymi przejazdami, a nie omijać to wszystko. Teraz tak, jak klikam Alt Tab, to mi się na geoportal włącza. Czy ja chłopie mogę przełączyć tu, ile ja mam 8 minut?
<laughs>
Ue. Dobra. Ja mam 8 minut. Także pokosimy sobie jeszcze chwilę. I chłopie, czy ty żeś tam już to wszystko sprzedał? To ja, no. I masz co robić, czy nie bardzo?
No. No spokojnie, na razie umyję kombajn, przyczepę, ogarnę zboże.
Jo, bo jak już będziesz wolny, to zapraszam cię, chłopie, tutaj już na koszenie. A ja już polecę sobie do 30 i jeszcze chociaż troszeczkę sobie poprzecząsam.
Mhm.
Nie wiem, czy nie zrobię cięcia, żeby odcinek też nie wylazł jakieś tam 20 minut.
No, jak chcesz.
Poprzez, ale to mówię, to już później, jak już będę dojeżdżał 30. Na razie jeszcze pokośmy elegancko. Wiadomo, co innego jakbym tutaj kosił, nie wiem, sam, bez żadnego nagrywania, bez gadania, to pewnie by się obyło bez... To pewnie bym tu kosił idealnie, można powiedzieć, na te przejazdy. A tak to człowiek się chce też skosić na gadaniu. Czasami się zdarzy lekkiej kępy trawy mijok, czasami niepełny przejazd, gdzieś tam chłop się skupia na gadaniu i w ogóle. Ale mniejsza z tym. Potem trzeba będzie tu do drogi elegancko jeszcze podocofywać i w ogóle. Ale fajna nam ta łąka wyszła. Dobrze, że tutaj za namową mopsa zrobiliśmy coś takiego, że tutaj wywaliliśmy część tego zagajnika. Tutaj, bo nam za gospą generalnie jak budowaliśmy gospę, my tutaj przerobiliśmy trochę ten teren, jakby nie było tejże mapy. A cię kręca. Ja to chłopie mam coś takiego, że jak gram u siebie na save'ie i raz na początku włączę tryb Pudziana, to do końca serii ze mną zostaje. A chłop włącza i wyłącza. <laughs> No i dobra.
No.
No i fajnie my tu wygospodarowali ten teren, zostawiliśmy mały zagajnik. I tu się jeszcze worał kawałek w te zagajniki tutaj, w te bagna. I mało tego, jeszcze oprócz tego to pole podzieliliśmy sobie na dwa. Na jednej części rzepak, na drugiej łąka i myślę, że przez dwa sezony jeszcze, łącznie z tym dwa sezony tak zostanie, zanim będziemy łąkę przesiewać. Myślę, że potem się z czasem dołożę do tego pola jeszcze, jakby sąsiad tutaj był uprzejmy nam odsprzedać, bo to też taki chłop na emeryturze, on w drugą stronę sieje i w ogóle, także gdyby był nam uprzejmy z czasem go odsprzedać, to bo to chłopie, ta pszenica, co jest między naszymi, to się dowiedziałem, że to jest tego samego dzioda, co to sadził kartofle koło nas, także on będzie na emeryturę szedł, także będzie sprzedawał pola jedno i drugie, może z czasem dzierżawę nam odda, bo też jest plan jakieś dzierżawy brać, bo tu gadałem już z chłopami, czy by jakiś dzierżaw tutaj nie oddać.
Dobrze. O.
Dobra, objedźmy jeszcze tak, fajna, fajna łąka, na łąkę to luz. Chociaż pole myślę, że też tu będzie fajnie wyglądać, jak dołączymy do tego, czy też póki jeszcze będzie ten kombajn, czy też będzie po prostu osobne pole tutaj. Myślę, że fajnie z takim zagajnikiem, póki mały kombajn. Wiadomo, z czasem będziemy mieli większy kombajn, z czasem się może zagajnik zmniejszy, bądź też całkowicie zlikwiduje, natomiast teraz jeszcze niechaj tak będzie. Dobra, ja już jadę do Kapiszona. Tutaj został jeszcze taki kawałek, ale dobra, nie ma co przedłużać, bo jeszcze trzeba będzie poprzetrząsać. Jeszcze potem będziesz mógł się chłopie odwrócić w sumie. Zostałem chłopu ciągnik. W sumie będziesz się mógł potem, czy to ja później odwrócić, żeby tu jeszcze dokosić elegancko do miedzy, bo tu też nasza trawa zasiana elegancko i w ogóle niechaj to wszystko było.
Dobra. <clears throat> Tak się zrobi.
Dobra.
Dymaj do 30.
Siadam do 30. Czy ja w ogóle kupił? Kupił, bo już mi się Napatoczyło, jak chciałem się tepnąć, że ja karuzelkę kupił. Także te łeb, 30 tysięcy już paliwa się kończy. Nie wiem, który ciągnik to ma tak, że paliwo słabo to jest, że się co chwilę, że ma mały bak.
Masa jest w porządku, chyba 30 tak ciągnie.
Ma to, aha, to w 30, no w 30 mamy mało paliwa. Także żeby to jeszcze na trochę wystarczyło. Gdzie my mamy w ogóle stację benzynową? Czy ja będę tutaj mijał?
Koło sklepu gdzieś.
Aha, dobra, no to zajedziemy, żeby wiesz. Ja wiem, że starczy na całe przewracanie może, chociaż w tym farmingu wszystko jest nieprzewidywalne, ale na samo przetrząsanie powinno starczyć. Natomiast dla pewności chociaż pół baku zatankuję, wiadomo, żeby tu mega pieniędzy nie tracić.
No.
Mimo to, że my zmienili już na... Chłopie, złaź stąd. Mimo to, że my zmienili już na... <laughs> Chłop mi tu łazi jakieś... Już najmniej, bo to ten sam chłopie właśnie...
Złaź mi stąd.
Dobra, koszty... Aha, aha, ja za 44 zł mam pełny ten. Dobra. Ja chciałem pół baku, a to chłopie tak szybko wskoczyło, że ja nie wiem.
No, no widzisz.
Dobra, w ogóle ta przewracarka to chłopie rzeczywiście jak pająk wygląda. Chyba na karuzelki zacznę pająk gadać, bo to chłopie ma takie wielkie te łapy, że mówię, nie wygląda ona jak prawdziwa karuzelka większości rolników, tylko wygląda ona jak właśnie karuzelka jedyna w swoim rodzaju mojego sąsiada, który to przerabiał, nie wiadomo z czego w ogóle. Bądź też była to jakaś tylko nie polska, tylko jakaś, nie wiem, jugosławiańska jeszcze. A nie, jugosławiańskie to były zgrabiarki grzebieniowe, mniejsze. Też jeden sąsiad ma, także u mnie niektórzy rolnicy, ci mniejsi, to mają takie archaiczne, że się tak wyrażę, maszyny, że to do muzeum ino wstawi. Dobra, w sumie ile my mamy minut?
U.
W sumie mamy minut 13, dobra. Dobra, ja sobie w takim razie zrobię cięcie, bo też nie ma ich w sumie o czym gadać. I połączę się, jak już będziemy przewracać, jeszcze tam pogadamy chwilę i będziemy się żegnać. Dobra, chłop lubi cię.
Halo studio.
To halo studia SKTV, na razie cześć.
<laughs> Halo studio.
F10. Chłop wita w tym momencie serdecznie, nagrywanie rozpoczęte. I ile jest, witam się już z wami na łące z przewracaniem, czyli druga przewracanie, druga moja najlepsza, gdzie to, że tak powiem, robota, czy to w realu, czy w farmingu. Lubię to robić, chociaż nie powiem, ale gdzieś tam się u nas na kiszonkę robi i coraz bardziej dążymy do tego, żeby na naszym gospodarstwie już nie przewracać w ogóle. Wiadomo, jak się robi baloty, rozumiem. Ty chłopie, tu jeszcze mógłbyś cofnąć tam koło słupa, ale już dobra, już tam. Ale dobra, nie, przysuń się tam.
Dobrze, dobrze jest.
Bo to ino ty nasza trawa, ale dobra, nie zawsze w każdym sezonie trzeba wszystko skosić, to najwyżej po kolejnym będzie lepszy plon. No, dążymy do tego, że jak robimy pryzmę, żeby nie przewracać, tylko po koszeniu od razu zgrabiać. I to fajnie, zgrabianie z pokosów to jest też robota, którą mega lubię, bardziej niż zgrabianie z roztrząśniętego. Co za tym idzie? Fajnie lubiłem, jeżeli w poprzednim farmingu, jak był Seasons, po prostu się skosiło, się czekało aż wyschnie i te pokosy się grabiło już takie suche.
A nie tak jak teraz, żeby wyschło, to trzeba po prostu przewrócić. Moim zdaniem Seasons Farmingu poprzednim był fajny i dlatego nie odinstalowuję 19. Może za rok tam wbiję i na tym Seasons se pogram, bo rewelacja, naprawdę. Szkoda, że w tym farmingu też tak nie zrobili w opcji, że można włączyć, wyłączyć suszenie po prostu siana ze słońca albo po prostu przewracanie. W ogóle co mnie dziwi odnośnie tej karuzelki, że ona jest równa. Co to znaczy? Jest idealnie symetryczny wałek, idealnie symetryczne są te... O, w ogóle szybciej jedzie. Idealnie symetryczne są te karuzele względem ciągnika, bo pamiętam ta zwykła karuzelka, ta normalna, to była lekko przechylona, czy zaraz, kosiarka jest na prawo, na lewą stronę była lekko, w ogóle 3 pokosy bierze, co to za tałatajstwo. W ogóle w realu zawsze 2 pokosy porotacyjnej. No, także ta zwykła karuzelka to była lekko do lewej strony tak jakby przesunięta, a ta jest, widzę, symetryczna. No może trochę nierealnie, ale z drugiej strony elegancko to wygląda. I tak to przewracanie idzie, idzie tam szybciej, idzie tam wolniej. No ja jestem zwolennikiem szybkiego jeżdżenia. Gdzieś tam wychodzę z założenia, że jak się szybko jeździ, to szybciej to rozrzuci. Niektórzy to jeżdżą po 5 na godzinę, żeby te pokosy rozbiło. No ale mniejsza z tym, jak widać, te ciągniki pod górkę mają lekkie problemy. 30 w ogóle też niczym mojego sąsiada i karuzelka też tego samego sąsiada. Dobra. O, już ciągnik to licho. To nie jest 30, nie? Ja już skłonny był powiedzieć, gdyby nie ośka, ta płaska, a nie okrągła, to bym śmiałbym powiedzieć, że to jest Ursus C328. Bo tak idzie licho, że to ja cię kręcę. Dobra. O, ja żeś chłopie Fergusona elegancko zostawił, niczym jak u mnie rolnicy na wsi, co nie wiem, łąki z kosza kosić się zjedzie dwóch takich z kosiarkami, jeden na swojej łące, drugi na drugiej i gadka szmatka przez nawet do 3 godzin, tak się chłopy droży, to aż słychać na drugiej wsi. Dobra. Dobra, chłop się pomału będzie żegnał. Niech to dalej wałek robi. I takimi zestawami chłop się żegna, od razu to se zostawię, będzie miniaturkę zaraz robić. I szmagalo na dół, że deszcz będzie padał, ale co zrobić? My to rozrzucimy, deszcz popada, rozrzucimy jeszcze raz po deszczu i dopiero będziemy zbierać. W tym momencie zapraszam do Kapiszońca na kolejny odcinek już z dalszego ciągu tutaj naszych prac na takowej serii. Ja się żegnam w tym momencie. Na razie, cześć.
Na razie.